Siemka, tutaj MinecraftLow i witam was w drugim odcinku serii Minecraft na modach, czyli modyfikacje będę wam przedstawiał. Dzisiaj jest modyfikacja spadochronowa, czyli dobra, nie wiem, jak to się nazywa. Wiem też, że to jest po angielsku, a więc tak. Przejdźmy do craftingu. Spadochron możemy zbudować z wełny, trzech wełn, byle jakiego koloru i trzech nici. W taki oto sposób. A więc, gdy mamy już nasz, jakby to powiedzieć, spadochron, możemy wejść na drzewo. Pomogę się, to ma too many items. Dobra. A więc tak, musimy go trzymać w ręku. Jak na przykład nie chcemy spadnąć i zabić się, po prostu skaczemy i klikamy prawym. Tak to mniej więcej z góry wygląda. Coś się zbugował. Spadochron może być byle jakiego koloru. Również możemy nim sterować spacją do góry. Możemy się też obracać i na dół shiftem. Na spadochronu, gdy lecimy, nie możemy zniszczyć. Niestety, musimy poczekać, aż wylądujemy, albo nacisnąć shift. No, już nie mamy. Bardzo polecam modyfikację, fajną do let's play. Dobrze, a więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Instalacja 1. W menu wpisz %appdata%. 2. Znajdź .minecraft, znajdź folder bin, otwórz Minecraft jar za pomocą WinRara. Usuń meta INF i wklej mod i mod loader. To tyle, na razie.